To kończąc, śpiewasz. Od życia biorę to, co chcę, wszystkiego ciągle mi mało. Ciągle ci wszystkiego mało?
Tak, na pewno mało mi jest takiego życia przez duże rzet. Z naturą, z spokoju, wiesz, z dala od show biznesu, podróży, przygód podczas tych podróży. Tego wszystkiego jeszcze mi jest mało.
Bo to jeszcze trzeba powiedzieć, że wróciłaś teraz na szczyt i chcesz odejść. Po co? Dlaczego?
Właśnie, żeby pożyć.
Bo Ciechanów ma chyba w konstytucji tak, że masz kończyć karierę, kiedy jesteś na szczycie jak Quebo chociażby.
A, nie, nie ma. Ale może faktycznie płodzi jakieś mądre osoby, które w porę umieją się wycofać, żeby uratować samych siebie. Tkwienie w show biznesie i wciąż zjadanie własnego ogona i robienie rozrywki dla innych ludzi to nie jest kwintesencja życia. Spalasz się dla kogoś innego. Jeżeli cokolwiek kosztuje święty spokój, to jest to za drogie, więc super, że i on, i ja potrafimy się wycofać z tego najwyższego C. To tylko pokazuje, że nasze ambicje i w ogóle cele były i są zawsze gdzie indziej. Że żaden z nas nie jest uzależniony od atencji, żaden z nas nigdy nie upatrywał swojej wartości od tego, co myślą o nas ludzie, że jednak szukamy tego spokoju, tych wartości w zupełnie innej przestrzeni.